Witam was wszystkich w kolejnym odcinku z Ligi Legend.
30 sekund do pojawienia się
Zapomniałem włączyć osłonię, ale dobra. Zagramy sobie dzisiaj Trundlem na topie. Fajna postać, pomyślałem, że dzisiaj w darmowej, no to tam zagram. A, i jeszcze tego z prostej beczki zmieniam. Mam pomysł na baner. To naprawdę Jinju, no. Mam pomysł na baner.
Pojawiły się stwory.
Mógłbym go zrobić na stream, bo teraz ponoć w piątek, jeżeli rodziców nie będzie, to mogę zrobić streama. <laughs> Ale boję się, czy mój procesor wytrzyma. Mój pies psiknął. Boję się, że mi procesor nie wybuchnie z jednego powodu, a drugi, że rodzice będą po prostu, nie? A tak to mogę zrobić po prostu z rysowania w Paincie. Ja lubię Painta i porysuję sobie to w Paincie. Będzie git. A chciałem jeszcze zmienić nazwę na YouTube'a. Tylko nie wiem czy... No tak, mam tak pomysł. Heisenberg, biały, teraz podaję nazwę. Heisenberg, biały i chyba to wszystko. Czemu swoim top? What? No. Naprawdę. Czemu oni jak... What? Dlaczego Sion... A nie, gdzie Sion? Sion dżungla? Pod to? What? To będzie najbardziej porąbany odcinek, jaki chyba... I grę, jaką grałem. No, to sobie nie wyjdzie sobie, nie? Cygongan. Ale ja mu mało, mało robić, bo to Swain. Nie wiem dlaczego. O jest. Oni się chyba chcą tak po prostu pobawić, bo im się nudzi, widzę. Ale ten Swain będzie mnie jebał później. No nie mam już. A, nie zdążyłem. O, tak, złapał. Jeszcze mu... No nie wiem, no.
Pierwsza krew.
Co jest z tą grą? Muszę już cofać.
Chyba se z buta pójdę, bo to jest support zresztą, więc nie będę sobie taka marnował. Zresztą mogę... A właśnie. W trochę daje mi przyspieszenie. Po prostu tym pobiegnę, ale... Jeszcze kola sypię jakby. Ojej, oj, nie wiem, czy jestem podgłośniony dość idealnie. I chyba będę musiał sobie go wziąć do naprawy tego komputera, bo... O, dobra, jakoś tak idzie. Wezmę sobie naprawę tego komputera, bo będę musiał wziąć. Czemu on już ma fulla? Czy on też ma?
Sojusznik pokonany.
On też ma TP. No już tam nie lecę w niego. No ty gnoju jeden. Spokojnie.
Sojusznik pokonany. Udało ci się zabić wroga.
Nice. Trundle za tam tempo. Potężny jest. Ja gram Nautilusem na topie, zresztą jest z tego odcinek, więc...
Przeciwnik pokonany.
Ale żeby Swain na topa, jeszcze pod to, żeby nie pod piorunka, żebym ja miał łatwiej. On się nie teleportnął! A, potki. O nie. Dobra, idzie po mnie, wiecie co. Bardzo, bardzo mat jest, widzę. Dobra, cofnę sobie, kupię sobie do Heartbreakera. Mówię po angielsku, bo jakby łatwiej to mi tak się wpaja, a nie chcę po prostu... Nie chce mi się zmieniać na angielski, nie? Bo jakby po polsku łatwiej mogę na przykład dany przedmiot wytłumaczyć. Dany przedmiot zobaczyć, co robi, nie? I cyk, pół HP już nie ma. Ojej. Ja się będę bał, jak on będzie miał R-kę trochę, bo...
Przeciwnik pokonany. Udało ci się zabić wroga.
A to jest Trundle, no. Ja chyba z tego Trundla kupię. Kurde, potężny. Co on odwala?
Seryjny zabójca.
No to jest kolejny taki, nie wiem. Jeszcze muszę sobie wrzucić ten filmik z tego, nie Swaina. Nie Swaina. <laughs> Z Kane'a, bo nim grałem. Więc będę musiał sobie go wrzucić. Praktycznie jestem tutaj nafidowany. Nie wiem jak Yone dżungla, ale chyba widzę, że oddaję. No, bo to się leczy. Jeszcze z buffów. Więc, a mówcie, jak będzie wam syczeć. Wiecie, napiszcie coś w ogóle, bo tak gadam z wami, gadam do was, a 21 subskrypcji, praktycznie nic mi nie ogląda i... Zniknął, zniknął, mogę uważać, bo może... A nie, dobra, poszedł sobie zwardować od dołu. What? Co jest z FPS-ami? Wracać. Come back. Dobra, to jest szybkie tego.
Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany.
Jezu, on idzie po tym... Dobra, nie, no wiesz.
Dwa trupy.
O, złapał mnie.
Sojusznik pokonany.
Idealnie złapał. 300.
Spustoszenie.
No, myszka. Halo, współpracuj. Nagle FPS-y mi się zdupnęły. No i fajnie. Już procek się nagrzał. Sekundy praktycznie grania, nie? Quick Discord. O, na przykład. Może teraz trochę mi się powiększy. Nie. Ten Saiyan. Pierduchę trochę robi, muszę powiedzieć. Dobra, ten Saiyan się zaraz poczuje.
Sojusznik pokonany. Koniec serii.
O, dobra, ja się poczułem, bo nie wiem, to ma milion ceceków.
<sighs> Trudno wysoką energię, czy bohatera do obrażenia magiczne.
Nie do powstrzymania.
Mamy. Teraz już dużo będzie miał trochę ze mnie.
Koniec serii.
O, zdupiłem, no. Oczywiście tak zawsze mam kurwa tyle killi, to muszę się poczuć. EQ. No i turret kill oczywiście. Ale nie wiem, ja już bym się z tym
Koniec serii.
Sionem wolał pobić niż z tym Swainem.
Przeciwnik pokonany.
No nie wiem, kto.
Sojusznik pokonany.
Nienawidzę zasięgowych postaci na topa. W ogóle zasięgowych postaci na topa nie powinno. A dobra, oprócz Jace'a, oprócz Jace'a. Jace to jeszcze da się wy tego. Oprócz Jace'a. No, tylko oprócz Jace'a.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
Też będzie miał flasha. A nie, bo on wtedy flashnął, więc nie ma flasha, dobra. No, teraz se czekaj pod wieżą. A. Dupa, nie no, nie trafił oczywiście. Trzeba z nim w CS-ach wygrać to jest. Oczywiście, no, nie mogę tak na pały many marnować. A to nic nie robię. Tak, bo to obrażeń nie zadaje niestety. Jest na całą mapę, tylko jak ten Sion leci. Bum! To sobie już tam kupiłeś. Czarostrze widzę, że robisz.
Sojusznik pokonany.
Ej, wnerwiający jest ten Swain. Naprawdę. Bo no jak będę miał tylko tego, to się cofnę. Potrzebuję kasy. I need many money. O Jezu, on slow pusha robi.
Sojusznik pokonany.
O nie mam many na nic. Niestety, bo on se pod wieżą stoi, no jak żeby inaczej. Już bym chciał mu coś napisać, ale nie chcę się po prostu frustrować. Nie gra pod tą wieżą, tak i tak rozkurwie z łamaczem. Tylko sobie nie chcę, tylko sobie po to jest. Z CS-ami w nim wygrywam. Się na razie zobaczmy, no, ty mi nic kurwa nie robisz. Walnie tym basiciem. O, potrafisz bić basicami, no naprawdę. Teraz masz E już, nie? Już masz E, już masz. Widzę, jak na mnie patrzysz. Widzę. No fajnie. No.
Sojusznik pokonany.
O, fajnie. Ucieknę, ucieknę, nie ucieknę. Oczywiście, bo... Za przeproszeniem. To jest do dupy postać na topa.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej.
<laughs> No.
Sojusznik pokonany. Unicestwieni.
W dupie jestem sobie na tego topa. Pierdziele. O, o! Fajnie, że coś mogę zrobić, nie?
Koniec.
Jej! O! Milion ceceków na mordę, no. Jezu, to ten Jhin odwala, no. Dostał skina i się flexuje, ale nie potrafi nim grać. To se kupiłeś, bucika se kupiłeś z przebiciem pancerzy. No dobry tepek, no bo zwróciło mi się.
Opancerzenie wieży za chwilę zniknie.
Więc nie najgorsze. On nie puszuje, więc mogę... A nie, dobra, puszuje.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
O, już ma 10. Ciekawe z czego? Z niczego praktycznie. Trochę many. A, nie mam pan pancerz się więc zrobić.
Koniec serii.
Nie puszuje. Czemu on nie puszuje? O, już mam tego fajnego. I typy. O. Może nie.
Koniec serii.
500.
Wróg sieje spustoszenie.
No nie, już nie ma tego. No nie gadaj, naprawdę.
Dwa trupy w drużynie przeciwnej. Przeciwnik jest nie do powstrzymania.
Bo no tak, miej TPK. Miej TPK, no. To nie traf. Zrobię tak, przykampię się na niego. Teraz już nie ucieknie gnój. Nie, porąbało was. Porąbało was. O, tak. Ale ogar.
Przeciwnik jest nie do powstrzymania.
Ja no bo bot intuję.
No właśnie.
Przeciwnik pokonany.
No ale na te 70 FPS no to chodzi jakoś. Wal się, bo...
Koniec serii. Przeciwnik pokonany. Sojusznik pokonany.
No, ja se nabijam tego Lethal Tempo.
Przeciwnik dominuje. Seryjny zabójca.
Bo nie wiem, bo on może. O, jeszcze dopuszuj do końca, nie? To już się naprawdę zdenerwuję. Zgaduję, że... Dobra, nie dopuszuję. Do dupy on jest. On jest do dupy.
Przeciwnik pokonany.
Dajcie mi zrobić pieprzonego antykilla, to już po prostu rozkurwię także.
Sojusznik pokonany.
Ja nie mam many na tym Trundlrze. Tym panie Trundlu. Nie mam many na nim, więc... No nic nie zrobię. Ja muszę przynajmniej tą wieżę rozwalić. No a teraz on jest wyżej w CS-ach, bo... Chyba. Nie mam TPK.
Sojusznik pokonany.
No już przyszedł.
Przeciwnik został seryjnym zabójcą.
No naprawdę! Nienawidzę tej gry!
Dwa trupy w drużynie przeciwnej. Zniszczono twoją wieżę.
O. Przepraszam, że ja się tak wydzieram, no ale już no nie mogę, no. Jak mi się to opłaca sprzedawać.
Yeah! To jest do dupy, no.
Przeciwnik pokonany.
Grasz sobie, nie wiem, no pff, grasz sobie normalną grę. Swain top. No,
Twoja drużyna zniszczyła wieżę.
bo ja mogę sobie grać kim chcę. Grajcie ludzie normalnymi postaciami na normalnych pozycjach.
Sojusznik pokonany.
Co to jest za problem? To jest tak irytujące, jak on ci to E walnie, później W, Q, R i R leczy się tyle, że da się zesrać za przeproszeniem.
Przeciwnik pokonany.
No chodź tu.
Przeciwnik jest
No.
Koniec serii.
Najbardziej znacząca postać Jhin. No dobra, nie żyję. Po co on Erkę Kajsy brał? Czemu nie Kujany? O Boże. No nie, tu sami. O tak. O tak, ja już many nie mam, fajnie. O! Ho!
Przeciwnik jest nie do powstrzymania.
Koks.
Koniec serii. Sojusznik pokonany.
Zajebiście. Fajna kurde gra. Nie. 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 Ja chcę mieć odcinek.
Koniec serii.
O Boże, ja chcę mieć odcinek, ludzie, no. Nie FF. Nie FF. Bo po prostu wy nie potraficie grać, bo ty jak debil za przeproszeniem bierzesz, kurde, nie wiem, no.
Sojusznik pokonany.
A, dobra, no. Fajnie, że ten Sylas co on zadał, nie?